Uwaga, pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich z Legnicy do Żar w dniu dzisiejszym wyjątkowo z przyczyn technicznych jedzie na tor 12 przy peronie trzecim. Powtarzam, pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich z Legnicy do Żar w dniu dzisiejszym wyjątkowo z przyczyn technicznych jedzie na tor 12 przy peronie trzecim. Proszę wszystkich o zachowanie ostrożności i odsunięcie się od skraju peronu.
Kolejna maszyna biorąca udział w naszej dzisiejszej paradzie to lokomotywa serii SN42. Jak wskazuje oznaczenie, jest to lokomotywa spalinową, manewrowa, używana także do prowadzenia pociągów towarowych, a w razie potrzeby także do pociągów osobowych. SN42, najliczniejsza seria reprezentowana na polskich kolejach. Lokomotywa w barwach spółki Cargo Unia. Kolejna lokomotywa przed nami.